Nie mam wypisanych dzieciaków, ale sołectwo Dymitrów Duży dla pana Mirosława Smykli. Kopkę wręczają pan sołtys wsi Dymitrów Duży wraz z Kołem Gospodyń i Gospodarzy Wiejskich. Zapraszamy na scenę kolejne dzieło sztuki. Pszczółka. Pszczółka pszczółecka. Piękna, śliczna. Jakie żądełko ma na końcu, no. Nie, bez żądła, bo to pszczółka. Pszczółki nie mają żądełka.
Raz, dwa, trzy! Komu kopką, komu watę, komu wylansować tatę, komu festyn lub Andrzejki, komu słowa do piosenki. O, ale wkoło jest wesoło, jest wokół tańczy koło, jest kulturę ma wesołą, w budzie śpiewa nawet pies, o, jak naprawdę jest i nie wie, o, każdy rzeźbi postać drzewie, o, pana puszczy śpiewa Ewie, tobie Jezu jest na pieśń, jak należy żyć, jak gadać, jak kulturą trzeba władać, o kim milczeć, o kim pisać, kogo w piłkę ograć dzisiaj. O, ale wkoło jest wesoło, jak piłkę gra do szkołą, ale z drugim koło, sędzia Kalosz poddał się, o, jak naprawdę jest mi nie wie, o, w kościele komuś na glebie, o, wszyscy w nie wierzą w ciebie, Mirek wygrał cały mecz.
Wow, co tu się dzieje? Brawa, brawa, brawa! Jak na Stadionie Narodowym! Kto jest winien, kto nie winien? Kto przed wilkiem paść powinien? Czy za utwór za silniejszy? Zespół nasz uczyni większym. O, ale to jest wesoło, wesoło, kulturę na wesoło. Bądź jak Mirek, nie daj się, o, tego nikt nie wie, o, o kultury mamy ciebie, o, kolejny wielki, zostań taki, jaki jest.
Brawa, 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 ogromne brawa, proszę Państwa. No, to była taka, bo to jest ostatni wianek dzisiaj, wieniec, ostatni obdarowany i to jest taka wisienka na torcie, można powiedzieć. Wisienka na torcie. O, proszę, nawet trzy się <laughs> udało. Jak homontek. Panie Mirosławie, dyrektorze, mam zagwozdkę teraz. Jak ja mam powiedzieć coś miłego o swoim dyrektorze, jednocześnie nie będąc uznanym za Lizusa? I powiem szczerze, nie wiem, jak to zrobić. W każdym razie człowiek niezmiernie wszechstronny, bo i z powodzeniem piastuje urząd szefa Domu Kultury. Oprócz tego prezes Gminnej Akademii Sportowej, trener, piłkarz, oldboy i zdarza mu się nawet być mężem. Zdarza mu się nawet być mężem wieczorami, kiedy po tych wszystkich obowiązkach wraca. Żona to potwierdza. <laughs> Dziękujemy, gratulujemy bardzo za to wszystko, co robisz. Ogromne gratulacje, czego wyrazem jest ten wieniec i ta przyśpiewka. Proszę bardzo.
Ja bardzo serdecznie chciałbym podziękować panu sołtysowi Dymitrowa Dużego oraz grupie młodzieży działającej w kulturze i grającej w piłkę Tymek w stroju gminy Akademii Sportu, ale ja zagwozdkę miałem jedną, zastanawiałem się, czemu pszczółka, tak spojrzałem na siebie, a teraz już pewnie wiem, czemu pszczółka. Natomiast pan sołtys rozwiał moje wątpliwości, mówi, że to od pracowitości albo od bzykania, także przynajmniej ta pszczółka się wyjaśniła. Jeszcze raz bardzo serdecznie państwu dziękuję. Dziękuję bardzo młodzieży i panu sołtysowi. Dziękuję bardzo.